Cześć, witajcie, serdecznie tym razem zapraszam was do The Crew Motor Fest Tak moi drodzy jak widzicie bardzo ładna grafika Coś ala Forza, nie? Czy... oooo Czy lepsze od Forcy Nie wiem Uważam, że tak samo dobre To jest na plus dla mnie w tej grze Czekajcie, bo ja nie chcę slalom, oooo skończymy sobie tutaj Trudniej jest tutaj zdobywać samochody Co jest dla mnie na plus, bo... W... Motorsport Forza Chwilę można sobie samochód yy, wylosować, wygrać w jakichś eventach. A tu trzeba naprawdę trochę pojeździć, żeby te samochody zdobyć. Co jest dla mnie właśnie na plus, nie? Także auto się prezentuje w sumie dobrze. Czekajcie, z tyłu tak, oprzycia, Tu, tu, tu. Bardzo ładny samochód. Z zewnątrz wygląda tak. Także spoko. Bardzo, bardzo przyjemny. Także co jest tutaj bardzo fajne, można sobie jeździć bez celu. Tak, ja teraz jadę. I mijać sobie jakieś tam samochody Zobaczcie bo wjechałem w... w trawę wjechałem Także można sobie jeździć fajnie tutaj po mieście A można tak samo jeździć sobie oczywiście wyścigi I wygrywając kolejne etapy Zdobywać różne samochody Które ja już tutaj Kilka fajnych samochodów mam Zaraz wam pokażę moją kolekcję Ale tak widzicie tu jedziemy do miasta Zobaczcie Można sobie bardzo właśnie fajnie jeździć Też jest 900 stopni obrotu Uuuu O, żem przemknął Także fajna, fajna gra Dla mnie na plus Czekajcie, pojedziemy sobie tu na prawo Patrzcie, zimny łokieć przez chwilę zrobiłem, nie? Teraz gracze się ścigają Patrzcie, i tu po prawej stoją mam taki Znacznik żółty I to można zdobywać w grze, żeby Odblokowywać kolejne treści I tutaj sobie będę musiał pojechać Uuuu Mogę też tu wjechać, dobra? Chobraze czekajcie. Po prawej gdzieś to jest. Gdzie to jest? A tu da, patrzcie, przytrzymaj aby zebrać jest to kolejna rzecz, jest to Felga. I 17 AL Koła widzicie. Jak zabędę wszystkie 7, to coś tam mogę odblokować sobie. Kolejną rzecz w grze, nie? Chyba zmieniamy kamerę tu, walniemy tą Bramę, a co? Tu jedziemy w miasto, oczywiście Cyk Bardzo fajne obciążenia są tu na kierownicy, ta kierownica Bardzo mocno chodzi Dobra, i widzicie, po mieście można się bujać Można sobie, nie można wychodzić z auta, to jest jeden minus, tak, w Forcie zresztą Ale czekajcie, zaparkujemy sobie i ja sobie wezmę inny samochód, ja wam pokażę co mam jeszcze za samochody, nie mam ich dużo jakoś bardzo, ale kilka samochodów już zdobyłem, tu mam taki stary hobby tak, Cadillac, hobby Cadillac chciałem powiedzieć, jest to Cadillac oczywiście, mam Porsche Carrera, mam korwetę fajną Mam no, oczywiście Lamborghini, mam tutaj y, co to jest, Honda NSX, też spoko auteczko, BMW M4, to teraz miałem właśnie wybrane. Mam też y, y, M4 Liberty Walk Edition, czyli takie bardziej y, chyba usportowione lekko. Tu mam kolejne Lamborghini, Mustang oczywiście, bo jakżeby inaczej, no, amerykański musi być. Audi RS7 Sportback, też bardzo fajne autko, Toyota Supra, Mercedes-Benz Vision EQ Silver Arrow, to jest elektryczny samochód. Mam też takie Lamborghini Egoista, też fajne autko. Ale dziwne. Trochę dziwne, ale fajne. I mam bronko. Korda, bronko jest łódź i jest też samolot. Oczywiście można jechać też motorami. To jest fajne, że właśnie można motorem jechać, nie? Weźmiemy sobie, może, audiczkę prowadź Dobra, i teraz zapalimy się w silniku. Uwaga, słuchajcie tego. Jest ok. Jest ok. Uuuh. Ja jadę sobie tu w głąb, chodźcie, jak to się szybko Masakra, jak to się rozpędziło szybko. Dosetki, patrz, raz, dwa, trzy, trzy sekundy, dosetki około, masakra. Uuu, przez rondo nie szkodzi. Lecimy dalej. To są rzeczy do zebrania jeszcze. No to jest taka gra, gdzie właśnie trzeba się oczywiście ścigać. Może weźmiemy sobie jakiś yy, dla tego. Aktywacja. ahr R2 tutaj. Dobra, tu jest troszkę inaczej niż napadzie. Yy, Jackson V8 American Muscle. Wędrówki po -u -u Vintage. Pojedziemy sobie vintage. Pojedziemy sobie vintage. Ustaw znacznik, dobra. To oczywiście muszę sobie zawrócić. Uuu, i lecimy. Tak oddalimy sobie troszkę i tu bardzo fajnie jest to oczywiście są gracze, oni tam ich nie idzie zderzać się z nimi, bo oni są w momencie ścigania się, nie, żeby im nie przeszkadzać. To oni chyba nas nie widzą, my ich widzimy, nie? Jak oni się ścigają, tak to chyba jest to zrobione. I patrzcie, fajne jest to miasto, fajne miasto zrobione, w ogóle fajne mapki. Tu są do ścigania. O Grand Race jakiś tu mi się pokazał. Lecimy dalej. bo to radar zdjęcie ej ja tu chcę jechać, ja tu chcę prosto, Patrzę za do... elegancko lecimy dalej i od środka, ej czekaj trzeba tu w lewo miałem skręcić w lewo, cyk tutaj i lecimy, patrzcie tu normalnie nie czuję aż tak tej prędkości, żebym ja 200 ponad jechał na godzinę, nie? Ale o tam fajwerki jakieś Ile mam jeszcze? 5,5 km, to kawałek mam do przejechania Kurczę, zagapiłem się Kurczę, slalom wskoczyłem Właśnie jak wejdziemy w takie Różne Bramki widzimy, to potem są albo slalom, albo jest ucieczka Takie dodatkowe punkty, że można zbierać, nie? I potem pewnie Poziom podnosić Uuuu Dawaj dalej, dawaj, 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 lecimy tutaj Kolejny, kolejny i tu jest meta Dobra, mamy to Idziemy jechać na rondzie prosto, okej. Okay. Lecimy dalej. Także no, gra jest fajna, tak właśnie mówię, tak jak Motorsport, Forza Horizon. Nie ma to spodku, Forza Horizon. Bardzo przyjemna gra. No, odblokowałem jakieś tam ulepszenia do samochodu chyba jakiś gr gracz, tak. Tu mam jeszcze 2 km, okej. Okay. Oczywiście mogę też nosa użyć. Uuuu Czemu ja go tak uderzyłem Dobra Nie szkodzi, lecimy dalej. Vintage Garage. My do tego vintage jedziemy, no właśnie, do vintage Jedziemy do vintage. Niektóre eventy tak właśnie te vintage, które teraz? O Jezu. Które teraz jadę. Musiałem zakupić właśnie tego cardillaka, żeby móc jechać tą playlistę. To są tak zwane playlisty, przy których się ścigamy i tu jest. O, tu na lewo, czekajcie. Uwierzam. O. Uuu. Trzeba czasami odblokować. Dawaj, dawaj, dawaj vintage. Patrz, jeszcze nie wjechałem tu co? Teraz. Vintage garage oczywiście. I tu leci film, bo jak żeby inaczej. Prezentacja tej playlisty, bo jeszcze nie jechałem tego. Jeszcze tego nie miałem. Przed każdą playlistą nową, czyli serią kilku wyścigów, gdzie można wygrać oczywiście samochód na końcu, jest zawsze filmik, nie? Travel back in time, wracamy do przeszłości. Takie były czasy właśnie vintage, zobaczcie, fajne auta. Elegancko, takie autko, takie bym chciał mieć, chciałbym, fajnie jakby to było nagrodą, nie wiem, nie wiem co jest nagrodą w tej playliście. Jaki samochód, ale mam nadzieję, że właśnie taki, to by było spoko, nie? Na no, będzie możliwość jechania tym samochodem tutaj Zobacz jak będzie dawno nie jechałem na klawiaturze tutaj na PlayStation Bo przeważnie jeszcze na padzie tutaj, bo jest Po prostu wygodniej jechać yy, Siedzieć sobie w salonie i grać oczywiście Ta, yy, Przed telewizorem, wygodnie siedząc na sofie yy, To wtedy nie podpinam kierownicy tylko gram sobie lu luźno spokojnie na padzie, nie? Dobra nie będziemy tego całego oglądać, nie ma na to czasu. Tu my potrzebujemy emocje, czy trzeba ścigać. O, i teraz playlista aktywowana. I tu teraz będą na, tej, na wyspie wszystkie, y, pokażą mi się wszystkie te wyścigi. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wyścigów. Spoko. Cztery odblokowane, jakieś wyczyny dodatkowo, jakieś slalom, jakieś dostępne zadania, foto, które trzeba wykonać. Więc spoko. Jedziemy za chwilę do pierwszej lokacji. Dobra mamy 271 km, ok. Także lecimy, nie ma czasu do stracenia. Oy. Wolnąłem w słup nie szkodzi tu tak się nie niszczą auta, więc spoko. Troszkę się niszczą, tam są jakieś zadrapania, ale można dalej jechać, więc nie ma problemu tutaj, nie? Tak się lekko gdzieś uderzy. Dobra, lecimy dalej. Tu są straszne też obciążenia na tej kierownicy, nie? Ona non-stop drga, a ja tu jest coś innego. Tu mi coś pipa. Ja nie wiem, czy tu nie jest coś do do odnalezienia, albo coś. Nie wiem, co to znaczy, te pipanie. Ale jadę do mojej playlisty. Bo tu motor jechał. Motorem też będzie fajnie pojechać sobie kiedyś, nie? O. Cyk. Vintage Garage. Jest pierwszy wyścig. Oczywiście akceptujemy. Eldorado Bro... Broga, wypożyczony samochód, Cadillac jest zgodnie ze wskazówkami Okej, okay, czyli tu nie trzeba wygrać, nie trzeba nie zawsze trzeba patrzeć co tam pisze Czy by, trzeba zająć miejsce w top 3, czy trzeba wygrać wyścig, czy po prostu tak teraz Jedź za wskazówkami, zobaczymy co tu się wydarzy Ładny Cadillac, ładny kolor, taki yy, Miętowy Chyba tak można go nazwać, albo pistacjowy może To też bardziej chyba mięta, mięta to tak bardziej się mówi mięta na taki kolor Okej. Okay. No to nie masz ABS-y, eps -u, ani systemu kontroli trakcji. Okej. Okay. Gdzie mam jechać? Hej, okay, no słyszę. Powiem hey do got... siebie, no Twoje jedyne zadanie to słuchać z i cieszyć się spokojną wycieczką w kierunku lasu. Haula, okej okay. Dobra, muszę tu zakręcić, tak? A tak przy okazji jestem kaibę do pilotowała na odległość. Okej. Dałeś mi kilka razy, Tak, wszystko możesz, że mamy że tego nic nie przebiję. okej. Zobaczcie jak ładnie to wygląda. Nie wiem czy nie. No właśnie, ja miałem tu skręcić. Wróć na tor, tu miałem skręcić, okej. Okej, udało się. I teraz na skrzyżowaniu w prawo. Jest welecz, okej. Jedziemy w prawo. Kolejne wykonane. Teraz prosto przy znaku. Ok, jest znak, billboard. Już nie mogą się drzewa, Kiedy kiedyś poznam, w MotorFest. Mówią, co oni mówią? Że jesteś świetnym kierowcą. Ok, a przy drzewach w prawo. Ok, tutaj. Ok. Nie, nie tutaj. Ja muszę. Gdzie miałem skręcić? Chyba jednak kawałek dalej miałem jechać Okej okay. Chyba myślałem tu już były takie drzewa A tu jest te duże drzewo chyba Tutaj, dobra jest sobie znowu Halo, jedź, jedź, jedź Tutaj Okej, okay. jest Udało się, spoko Trzeba przy fladze odbić lekko w lewo Ok. Z tego na którym to prawdziwy kawał historii No na pewno po go jako najdroższy samochód świata, no to masakra po prostu I to jeden z najdroższych samochodów ówczesnej produkcji, okej? Okay? Czekaj, ja bo pod prąd Pyta tu się zrzędamy, z szacunkiem, okej? Okay? Tu w lewo oczywiście jest ta flaga, okej? Okay? Dobra, następne Przy tym ręce, okej? Okay? Przy ręce i w prawo, okej? Okay? To jest spokojna wycieczka, fajnie, normalnie to są wyścigi, nie? Teraz w lewo, odbić przy parasolach, okej? Okay? Są parasole, są parasole I odbijamy w lewo, ale pogoda taka kurczę, jakbyś miał zaraz jakby rozpadać trochę, nie? Ale ale la la w prawo, okej, okay. tutaj. Tutaj to jest tutaj I znowu w prawo, okej. Okay. Dobra, udało się Teraz jakiś będzie znak baku, coś tam jest, tam już go widać z daleka Kurczę jak on jedzie. Ale mi zarzuca kierownicą, patrzcie Masakra Tu prosto, okej okay. Jak się póki co podoba na Hawajach? Spoko Hawaje są ekstra Hawaje są spoko Właśnie, bo tutaj dzieje akcja się na Hawajach, nie? Więc bardzo fajnie Klimatycznie Czuć, że to są Hawaje chyba Gdzie mam tu jechać? Czekajcie, tu Aha, i tu, dobra Okej okay. Teraz przy tym znaku, przy nie nieznaku, flaga to jest. Czy znak? Jest taki znak, dobra Motel, aha, okej. Okay. Lecimy w prawo, spoko. I tu w lewo przy lala. la la To nie tutaj. Mam jakieś sklepy przydrożne, to jakiś ja przystanek był. Ładne Hawaje. Tam, tam, tam. Czekajcie, tu nie mam jeszcze. Dobra, wypatruj go, okej. Okay. U. Chyba dobrze skręciłem Dobra, ok. Udało się Teraz tutaj Auto może łapać lepką zaduszkę po góry Ale nie, nie żyły go Ok, nie będę go żyłował Delikatnie ja Delikatnie, bo to trzeba mieć Szacunek do historii Szacunek do historii Czekajcie Upadłem Dobra i tu prosto, spoko. Dalej prosto, ok. Zawsze lepiej się zjeżdża, no pewnie, że się lepiej zjeżdża. Czy tu wyskoczę? Uuu. No prawie, Dobra, są te znaki, ok. 50-50 lata. Lekko musiałem przyhamować. Muszę się trzymać trasy, nie? A nie, że sobie to gdzieś tu skracał czy coś. Dobra. Tu prosto, OK. Czyby to był koniec już. Udało Ci się dobra robota. ok. Jest meta. Jest zgodnie ze wskazówkami. No jechałem zgodnie ze wskazówkami. Elegancko. I udało się ukończyć zadanie. Tu nieważny był czas, nieważne było nic. Po prostu mieliśmy się cieszyć drogą. I tak to było właśnie. Także się pocieszyli. Tak to wyglądało. Poziom trudności. Jak mam ustawiony. plus 18%. OK, wszystko ładnie. Oczywiście odblokowane jakieś tam rzeczy do ulepszenia samochodów, które mi się przydadzą też w przyszłości. I tu z automatu jak bierzemy jedną listę, automatu mamy drugą i możemy jechać się ścigać. Ale to jeżeli będziecie chcieli, zrobimy sobie oczywiście w następnym odcinku. Dziękuję, że oglądaliście, że byliście ponownie ze mną. I widzimy się oczywiście na kolejnych odcinkach, jak nie z MotorFestu, The Q MotorFestu, oczywiście Beam Drive lub ETS. Zapraszam oczywiście do oglądania. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego i do następnego razu. Cześć!